Dzień dobry, witam w kolejnej teorii spiskowej ze świata Gwiezdnych Wojen. Od razu mówię, że ta teoria nie jest moja, tylko zaczerpnięta z internetu. I na samym początku ostrzegam o spoilery, które są tutaj i po prostu jak nie oglądało się Przebudzenia Mocy, to wyłącz ten filmik, wyjdź z domu, zastanów się nad swoim życiem. I tak. Więc tak, istnieje w internecie teoria, jakoby to Rey z siódmego epizodu Gwiezdnych Wojen miała być kolejnym wcieleniem Anakina Skywalkera. Zanim powiecie, że już lepszą teorią jest to, że Obi-Wan i Mace Windu to siostry bliźniaczki, dajcie mi dokończyć. Po pierwsze, Rey jest bardzo silna mocą. Bez żadnego treningu robi mind tricki ze stormtrooperami, przyciąga miecz świetlny i tak dalej. Wielu myśli, że to dlatego, bo jest córką Luke'a. Ale to się nie trzyma kupy, bo z tego co wiadomo, Luke po powrocie Jedi próbował odbudować zakon Jedi. Jednak Kylo Ren przeszedł na ciemną stronę i zniszczył wszystko, czego dokonał Luke. Potem Luke był zrozpaczony, załamał się i próbował odnaleźć pierwszą świątynię Jedi. Więc nie za bardzo miał czas na spładzanie córki. Poza tym, jeśli nie chciał popełnić błędu ojca, musiał wystrzegać się miłości. A teoria, jakoby Rey była drugim dzieckiem Hana i Lei, jest po prostu niespójna. Mieliby po stracie pierwszego dziecka zgubić to drugie? Poza tym w Przebudzeniu widzą ją i nie okazują jej specjalnie emocji. Więc tak. Dalej, Anakin nie miał ojca, został poczęty z mocy, miał dwójkę dzieci, przeszedł na ciemną stronę i na łożu śmierci nawrócił się. Okej, i co dalej? Nie zdążył naprawić błędów, odpokutować. Kylo Ren przemawia do maski Vadera, tak jakby Vader nie był do końca martwy, tylko miał powrócić. Możliwe, że były wzmianki na temat powrotu Vadera. Otóż według tej teorii Anakin złączył się z mocą w ostatnich chwilach życia i powrócił jako nieświadoma tego, jednak tak samo potężna Rey, która nie pamięta swojego przeszłego życia. Rey po dotknięciu miecza świetlnego Luke'a i Anakina miała wizję. Zupełnie inaczej niż Luke, który za pierwszym razem po prostu go wziął, śmigał sobie przy tym Obi-Wanie i tak dalej. I no, nie było żadnego takiego efektu. Ale według tej teorii ta wizja to po prostu jakby proces przypominania sobie przeszłego życia. Poza tym Rey ma taki sam problem z brakiem rodziców jak Anakin. Anakin przywiązał się w końcu do Obi-Wana i szczególnie do Palpatina, co się nie skończyło dobrze. A tak Rey przywiązuje się na początku do Hana Sola, a po jego śmierci do Luke'a. Może Anakin odkrył to, czego pragnął Darth Plagueis. Może Anakin za pomocą mocy dokonał reinkarnacji. Zobaczymy w kolejnych częściach Gwiezdnej Sagi. Dobranoc.